Mam nagranie, panie pyta.pl. Pan prowokuje ludzi.
Do myślenia.
Nie rozmawiaj z nimi.
Kochani, tutaj pyta, witamy po przerwie, wracamy w świetnych humorach i w świetnym zdrowiu. No prawie, bo poparzyłem łapkę, zawsze coś sobie zrobię w rękę. Taki ze mnie.
Miałeś o tym nie mówić, miałeś wymyślić jakąś fajną historię.
Przepraszam, wymyślę jakieś fajnej historii się będzie dużo. Jesteśmy w szczerym polu, co prawda, na Kaszubach, ale jedziemy na Pol'and Rock Festival, zwany wcześniej festiwalem Woodstock, festiwal organizowany przez Jerzego Owsiaka, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Postaramy się właśnie zrobić relację, nie możemy zrobić relacji z koncertu, znaczy z imprezy jako takiej, prasowej takiej relacji, dlatego że nasza akredytacja została odrzucona. Chociaż się płaci tam nawet za tę akredytację i to nie są kasy, byliśmy gotowi zapłacić, to się okazało, że niestety, ale no nie ma miejsc dla pyty. W Polsce 24 też niestety nie ma miejsc. Ciekawe dlaczego. Ale nikt nie może, żyjemy w wolnym kraju jeszcze, nikt nie może nam zabronić przecież robienia relacji z własnej podróży na festiwal. Tak więc to będzie relacja z naszej podróży na festiwal. Jest oczywiście Ksenia Kodymowska, ja Mikołaj Janusz, Grzesiek, operator za kamerą, który to też z wojaży dalekich wrócił. Gdzie byłeś, Grzesiek, powiedz?
Na Kaukazie.
Był na Kaukazie. Czy my powinniśmy traktować to jako podejrzane, że on był na Kaukazie w ogóle, czy nie?
To zależy, możemy wymyślić jakąś historię, żeby to było...
Coś się wymyśli, coś się wymyśli.
Musimy wprowadzić jakąś narrację.
W każdym razie nie jesteśmy żadnymi onusami, mimo że nasz operator był na Kaukazie. Proszę pokazać Kaukaz.
Uwaga, powinieneś zacząć witomy, tak?
Witomy, bo jesteśmy
Tak? Na Kaszubach.
No chyba tak.
na Kaszubach wtedy, jo.
Dobra. Nie rozmawiaj z nimi! Gdy myślenie cię przeraża. Gdy nie masz własnego zdania.
Trzeba uwagę jadąc na festiwal, ponieważ nie wszyscy zachowują uwagę i niektórzy lądują w rowie.
Cześć.
A, tutaj.
Tak więc nie wszyscy dojadą na festiwal i apelujemy o uwagę za kółkiem i o nieszalenie z prędkością, powiedział Jaok, chowając swój mandat z wczoraj.
Kolejny. Ło. No. Jesteśmy na trasie, znajdujemy się w Bytowie, ale w sumie to no nie wygląda dobrze. Znajdźmy jakiś taki plan, może żeby było widać, to jest Bytów. No nie, że alkohole to jest non-stop. Jadąc na festiwal muzyczny Jerzego Owsiaka, przejeżdżamy przez Bytów, piękne miasto słynące z, kurczę, Leszka Pękalskiego, wampira z Bytowa. No ale oprócz tego, no głupio tak przyjechać przez czyjeś miasto i powiedzieć, że jest znany, tylko coś kojarzysz z Bytowa, żeby było innego? Bytów też jest miastem nie tylko wampira, ale też na przykład...
Tak. Na przykład Zamek Królewski, tak jest w Bytowie, także no znany jest dużo właśnie,
Nie ma za panią za dużo marek?
Nie, jest dobrze.
Dobrze.
no dużo zabytków jest do zwiedzenia, takich dosyć bardzo, tak.
Zamek.
Zamek na przykład.
No wszędzie jest zamek.
No ale u nas on jest taki troszeczkę inny, <laughs> tam straszy.
Mhm.
<laughs> Nie, żartuję.
A straszą ofiary Leszka.
<laughs> Nie, nie, nie. No dużo jest atrakcji.
A przyjeżdżają tacy wielbiciele true crime, żeby zobaczyć miejsca, gdzie grasował pan Pękalski?
Z tego, co mi wiadomo, tak oczywiście z prasy, to tak, ale sama tam nie byłam i
Nie wybiera się pani.
nie, i nie wybieram się.
Dojeżdżamy, proszę państwa. Przejechaliśmy już właściwie przez Czeplinek. O, Michał Wiśniewski idzie. A nie, to ktoś podobny. Piekary się skończyły. I za chwileczkę, już za momencik. Nawet myślałem, że będą większe korki. W ogóle nie ma prawie korków. No, jest taki minimalny, ale policja pilnuje ruchu. Ciekawe, czy tak jak nie można trzymać telefonu, to nie można też mikrofonu trzymać. Co grało? Zenek już grał. Kurde, nie, dobrze.
Ale festiwal to chyba w drugą, wiesz?
My? No dobrze, no ja nie wiem, ja nie byłem. Ale idziemy za ludźmi, którzy wiedzą, gdzie iść, dokąd iść.
Oni wiedzą?
Chyba tak.
Na jeden dzień tylko przyjechaliśmy i teraz wracamy. Autobus nam za chwileczkę będzie odjeżdżał.
A co było największym, takim najbardziej się podobało?
Ich troje, ich troje.
Ich troje.
Ich troje, po to przyjechaliśmy.
Najlepsze. No, tylko i wyłącznie po to właśnie przyjechaliśmy.
Specjalnie.
Czy Michał Wiśniewski wrócił do pełnej formy?
Oczywiście, on jest cały czas w formie.
Kurczę, on zawsze był w formie, mimo tego, że tam wydawało się, że nie jest, ale on zawsze był, zawsze.
Niektórym, że mogą powiedzieć, że to takie mało rockowe, mało takie, nie wiem, jak na festiwal rockowy, ich troje. Ale dali czadu?
Powiem szczerze, no dali i zawsze dają, znaczy dawali w naszych, jak my byliśmy jeszcze tacy, to zaczynaliśmy jak...
Hmm?
<laughs> Chcieli się powiedzieć, ale chyba im się nie udało.
Nie, panowie, co najlepiej zagrało?
<laughs>
Czy Zenek Kupatasa, czy...
Ogólnie
My się szukaliśmy 3 dni ogólnie.
ale bardzo fajnie na przykład zagrała Hanabi, to było też pierwszego dnia, no nie, to fantastycznie.
No.
A co do też Zenek Dość przyjemnie było.
Znaczy moim zdaniem ich troje. No ale to grali w zeszłym roku, wygrali Złotego Bączka.
Nie przyznaję się do niego, nie przyznaję się do niego.
Aha. Złotego Bączka. I dlaczego się szukaliście przez 3 dni?
Bo zgubił mi się pierwszego dnia i trzeciego się odnalazł.
Bo się zgubiłem.
Gdzie był?
Szczerze, dzięki Playowi go odnalazłem. Tak, zrobię reklamę, ale gościu z mikrofonem powiedział, czy ktoś ma jakieś ważne ogłoszenie.
Ale dzięki mikrofonowi.
Ja mówię, zgubił mi się ziomek o ksywce gadżet i po sekundzie, kurwa, jakiś gościu wyleciał, jest u nas w obozie.
Gadżet.
Więc fantastycznie po 3 dniach, kurwa, się znalazł.
Tak było, tak było, tak było. A teraz idziemy po mój telefon.
Bo jest, kurwa, 2 kilometry stąd.
Obóz mamy gdzieś tam, a idziemy po mój telefon.
Pierwszy przystanek na mapie festiwalowej.
Witam serdecznie.
Co to za miejsce?
No jeszcze tutaj mamy DJ-kę, tu mamy DJ-a prosto z Nottingham.
To
Przyjechał kolega z Anglii.
Czyli nic z gumy, Nottingham.
No, <laughs> Nottingham.
A może taki wspaniały kamień z napisem love?
Kolega też Nottingham nie używa i ogólnie
Ład.
Najbardziej co się podobało jak na razie na festiwalu.
no myślę, że chyba
Ludzie, atmosfera i towarzystwo jest naprawdę.
Dobra, chodź.
Bo oni mi nie uwierzą.
Nie uwierzą, dobra. Co tu się dzieje? Dzień dobry. O Jezu, tylko nie on. Chcieliśmy się spytać o to, czy ich troje faktycznie było najlepszym, najważniejszym punktem. Kto? Mandaryna wcale nie grała, proszę mnie nie wkręcać. Grała Mandaryna?
Grała Mandaryna, oczywiście.
Naprawdę?
Nie, ona skakała, a jej nie skakały.
Rozumiem, rozumiem. I wy już skończyliście słuchać muzyki na dzisiaj?
Nie.
Pójdziecie. No Huntera, jasne. A Zenek?
Zenek jak zawsze klasa.
Liczymy na... Tutaj ja się pytam o Zenka, tak trochę jako prywatę robię. Zenek jest przeze mnie propsowany. Nawet kiedyś mu robiłem teledysk, nawet puszczę fragment teraz.
Zdrowy rozsądek jest tak rzadki w mojej wiosce. Powinien być uznany za supermoc. Kto nie zwariował jeszcze, ręka do góry! Superbohaterowie odporni na propagandę!
Ile kosztował twój naszyjnik? Czy to jest design, czy to jest Balenciaga?
To jest super naszyjnik, tam można zakupić.
Schowaj tą puszkę.
Ej, to nie są przelewki, bo to jest gang
Nie mogę?
To ja muszę z alkoholem.
szyszkowców. I to jest gruba akcja, nie? Naprawdę.
Ale czy da się bawić bez używek ogólnie?
Tak, oczywiście. Wystarczy pić alkohol.
Kamienia na pewno nie chcecie kupić ode mnie kamienia z napisem love za jedyne 10 zł?
Co? Co sprzedajesz? Sprzedajecie kamienie z napisem love za jedyne
Oczywiście
Chcesz kupić?
10 zł?
w tamtym roku sprzedałem 13, a w
Dla ciebie może być zniżka.
Wiesz co, generalnie jak potrzebujecie kartą, to może tak, bo zapłaciliśmy wszystko za parking, całą gotówkę, bo oni strasznie drogo.
tym 5. Jedynie blik wchodzi w rachubę jak coś. Kamienie są przepięknie, zróbcie nam reklamę.
Zróbmy reklamę na bliski, bliski kamień, a ten kamienie.
Samarytańskim gestem możemy wam dać jeden kapis. O, to patrz. Myślę, że ten ciężar udźwigniesz.
Tak, udźwignę ten ciężar, ale dobrze, ale nie będę go zabierał, bo nie mam pieniędzy. A ten kamień po ile?
Kolega jest za piątkę i bardzo dobrze kosi trawę.
Ten kamień jest bezcenny.
To się świetnie składa, bo mam ogródek, biorę.
To co zagrało najlepiej, a co zagrało słabo?
Ja zagrałem najlepiej, bo nie wystąpiłem.
Dlaczego oni się nie zaprosili?
Właśnie, bo się nie znają jeszcze. Mi się wydaje, że po prostu reprezentuję za wysoki poziom.
Czy uda im się dojść kiedykolwiek do twojego poziomu, czy nie?
To będzie bardzo trudne, ale trzymam kciuki.
Trzymamy kciuki.
Tak.
Dobra. Nawet mają Ksenię. Siema, siema.
Ja pierdolę!
Można? Można, można. Jak ten? Jakich troje się podobało?
Jakich troje?
No.
On chyba miał jakieś problemy z podatkami, nie płacił, coś takiego.
<laughs> Ale zapłacił? Na scenie nie, nic nie.
Tak, w końcu to nie wiem, czy zapłacił.
Dobra.
Mam wrażenie, że zapłacił.
Ja chciałem spytać, o co chodzi w taniej bani i co jest grane, jakie piosenki, jakiego typu, może tam puszki zablerujemy, co się dzieje, na czym polega tania bania i co jest grane na gitarze.
No jest tanio, <laughs> a co jest grane, to jeszcze nic nie było, bo wszyscy sobie poszli.
jak to jest tanio? Znaczy w sensie co można kupić?
No właśnie dla nas jest tanio, bo my to zbieramy, banie.
Czyli nie rozumiem w ogóle, co to znaczy. Co to, przepraszam, dla starszych użytkowników internetu i telewizji, co to znaczy zbierać banie?
Kolekcjonować banie to znaczy... Dobre pytanie, co to znaczy. <laughs>
No dobra, nie drążymy. Okej. Pan też kolekcjonuje banie?
Tak, tak.
No. Flaga z papieżem i muzyka raczej taka bardziej religijna. Czy to się zgadza, że wy tu gracie muzykę religijną, bo macie papieża?
Tak. Kosa, zaraz coś wam zagramy. Nie, żartowaliśmy.
Mam nadzieję, że copyrightów za to mi nie strzeli. Dzięki wielkie! Na czym polega brykanie w twoim wykonaniu?
Na czym polega brykanie? Już ci pokazuję, patrz. Ja nie biorę w tym udziału. Naprężasz ogon, robisz tak. Na tym polega brykanie.
To jest pierwsze wcielenie Pikachu, czy pierwsza mutacja, czy druga?
To jest pierwsza mutacja Pikachu.
Aha.
Pikachu ja jestem od zawsze i będę Pikachu.
Jak to się zaczęło u ciebie?
Ogólnie zaczęło się od Chewbaki, ale jestem aktualnie Pikachu.
Chewbacca to z Gwiezdnych Wojen, tak?
Tak, Star Wars, no.
A umiesz ten odgłos naśladować, co Chewbacca robił?
Ale ja potrafię bardziej inne rzeczy niż właśnie beatbox, bardziej coś w tym stylu.
To dawaj.
Albo Snoop Dogg. Albo Jackson.
Przepraszam, tutaj chciałem się spytać o ten znak. Czy do kogo on jest skierowany? Kto miałby pokazać?
Do każdej płci, <laughs> jeśli mogę to powiedzieć.
No rozumiem. Czyli ile osób już ci pokazało?
Kilka, kilkanaście.
Ale głównie mężczyźni pokazują, czy?
A, to zależy, każdy kto chce. Mamy wolność, więc jest wolność wyboru. Kto chce, to może pokazać.
Rozumiem. Kto chce, każdy może przyjechać tutaj na lotnisko i pokazać swoje gruczoły mleczne.
Dokładnie.
Ua! Proszę bardzo!
Nie, że ja chcę, tylko dobrze, dobra, to się wybloruję. Nie, dzięki.
Nie, nie bluruj!
<laughs> Dobra.
Pokaż światu!
Dobrze, proszę państwa, ja wiem, że zaraz obiad jest niedzielny.
Ja będę sławna, bo już byłem. Tak.
No. Tutaj zaczyna się już robić trochę głośniej, przed nami główna scena Pol'and Rock Festival i zbliżymy się trochę, na tyle, na ile będziemy jeszcze mogli rozmawiać z ludźmi. To Hunter właśnie gra. Jaki zespół jak na razie się najbardziej podobał?
O matko, to jest wywiad!
No, takie pytanie.
Dzień dobry. Mam trzy swoje typy. Pierwszy z nich to nie jest zespół, tylko Waldemar Malicki wraz z wiolonczelistką. Może nie wyglądam, ale bardzo mi się podobała muzyka klasyczna. Drugi to będzie chyba Nocny Kochanek. Mimo wszystko. Miałem nie iść, bo milion razy tu grał, ale dał
Też im robiłem kiedyś teledysk, też się chciałem pochwalić, puszczę fragment.
Obciąłeś włosy, nie nosisz glanów, stałeś się dla mnie zdrajcą metalu. Kurtkę skórzaną, kupioną na raty, bez żalu oddałeś matce na szmaty.
O już.
fenomenalny show. I jeszcze jeden zespół to był Static X. Static X.
Static X nie żyje, wokalista Static X.
Tak, ale ten, który był, był robotem i dobrze go zastąpił.
A, rozumiem. Tak się to robi w XXI wieku. Dzięki.
To jest Jaok! Jaok to jest prawdziwy, bez brody. Ja pierdolę.
Nie poznaję. Trzymaj się. Całe szczęście to była woda. Nie. Woda. Nie. No.
Tutaj mamy bardzo długą, wysoką flagę, znaczy flagę na wysokim kiju z napisem Pier faszystów. Przepraszam, chciałem do pana z napisem Pier faszystów pytanie zadać, to znaczy czemu taki stosunek, że inną czynność z nimi wykonywać i gdzie ci faszyści są, skąd ich znaleźć?
Bo tylko można ich pier i to jest wyrażenie mojej emocji.
Ale czy jeszcze są ci faszyści wśród nas, skąd ich znaleźć, gdzie ich znaleźć?
Nic więcej. A uważasz, że jest inaczej?
No ja osobiście nie znam żadnego faszysty.
Ja też nie.
No to właśnie, może ich...
No ale spójrz na global. Spójrz na wszystko, kurwa. Spójrz to, co się dzieje na świecie, w kraju. To jak...
Gdzie w kraju są faszyści?
Być może faszyzm to jest symbol, że pierdolić złych ludzi, że złych ludzi.
Stary, może inaczej. Weź wróć do definicji faszyzm.
No.
Sprawdź, co to jest faszyzm.
Okej.
Definicja faszyzm i wtedy będziesz znał odpowiedź.
Tak. Czyli włoski, prawda, taki paramilitarny ruch.
Ruch taki polityczny.
Rozumiem. Dobrze, no to faktycznie życzymy...
Ale dla mnie to jest taki symbol, że po prostu faszyzm to jest ktoś zły.
Ktoś zły. Rozumiem. To, dobra, nie, spoko, spoko, chłopaki. Czyli faszyzm to jest po prostu ktoś zły, tak trochę.
Ktoś zły, tak. Taki symbol, taki symbol.
Tak trochę. Ale tak trochę, przepraszam, będę...
Ale poprzez nawiązanie do naszej historii.
Nie, bo na przykład, wiecie, Putin tak mówi, że jak kogoś nie lubi, to mówi, to są faszyści. No teraz ich najeżdżamy, no nie? Trzeba uważać, żeby nie wiecie.
Okej, ale on to wykorzystuje.
Każdy ma swoje
No.
Putin to wykorzystuje.
poczucie wartości, nie?
On
No.
Dla ciebie ktoś inny jest zły, dla mnie ktoś inny.
Rozumiem.
Tak samo dla Putina, nie?
To jest. Trzymajcie się. <laughs> Na rokowo. Tutaj coś się dzieje, tu jest gra rozgrywana. Wśród puszek po napojach bezalkoholowych, ale je zablerujemy. Tak, co to za gra, jak się nazywa?
Flanki to są.
Franki? Flanki, czyli bronicie flanek.
Flanki, proszę pana. Tak. Musimy zbić puszkę. Kto zbije puszkę, ten pije. Ta drużyna, co zbije puszkę, po prostu pije.
To co jest w puszce?
Co jest w puszce? Różne płyny
Bezalkoholowe oczywiście.
o różnym zawartości, nie? Nie. Zawartości, nie? Nie.
Piona, piona, to jest rzeźba i żeby tak nie przeczytać nieopatrznie, ponieważ ten pan nie ma napisanego na klacie UPA rzeźba, tylko UAP. To nie jest gościu z band UPA. Proszę się nie pomylić i nie stosować agresji wobec tego pana. Przepraszam, czy mogę się zapytać o te osobliwe stroje? Czy to mamy jakiś zakon, czy to mamy jakiś klasztor, czy jakieś rycerstwo?
Jesteśmy templariuszami.
Templariusze.
Tak, no jesteśmy ze Stowarzyszenia Historyczno-Kulturalnego Tempelburg z Czaplinka.
Czyli jakie są sekrety templariuszy?
No szukamy skarbu, bo tutaj właśnie była ostatnia komandoria wysunięta na wschód Europy, tak? I tutaj, no jak było ostatnie komandorii, to na pewno jest ten skarb templariuszy.
Ten skarb to ma być jakieś złoto, klejnoty czy co innego.
No wszystko. Złoto, klejnoty.
Od dawna szukają panowie skarbu?
Od 2 lat.
Jak na razie jakieś ślady?
No po templariuszach to może jeszcze tak nie za bardzo, ale no jest sporo artefaktów.
Znaczy są też templariuszki?
Templariuszek nie ma, ale mamy żony.
A, wolno.
Wolno mamy żony.
Tak, bo my jesteśmy akurat w czarnych tych habitach, bo to był zakon, tak, rycerski.
Tak. No właśnie, ale...
To w czarnych habitach chodzili rycerze, którzy generalnie podpisali taką umowę z zakonem na 5 lat, taki kontrakt, tak?
Zakonem.
A rycerze, którzy nosili białe szaty, to już byli rycerze, którzy jakby no, oddali się całości zakonowi i oni
Oddali się w całości, tak.
Nie mogli mieć żon.
już nie mogli mieć żon, to już byli typowi no, zakonnicy.
Nie mogę. Zakonnicy, ale rycerze walczący. Zakonnicy walczący.
Dobrze, czyli jak zobaczymy jakichś templariuszy w białych ubraniach, to będziemy wiedzieli, że są kawalerami.
Tak jest.
Dobrze, to dziękujemy ślicznie.
Fajnie, dziękuję.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Tutaj ściana płaczu, podchodzi się pod nią i się przyczepia karteczki. Na karteczkach ogłoszenia. Generalnie poszukiwani są bohaterowie dokumentu, poszukiwani są, kompan jest poszukiwany, poszukiwana jest żona. Pan czego szuka?
Nie, ja tylko zobaczyć, jacy ludzie.
Męża z brodą, żony.
Niczego nie szukam, szczerze.
Rozumiem, rozumiem.
Tak, z ciekawości, ciekawość mnie to przyniosła.
I tutaj nikogo nie szukają, szukają partnera na wesele. Tutaj szukają wrocławski dżentelmen metalu poszukuje partnerki na następny festiwal. A tutaj dziewczyna szuka żony na przykład. I każdy może coś dla siebie znaleźć. I to za darmo. Kampu oficjalnie nie wolno używać żadnych butelek, nie wolno używać też liści klonu, rzeczy kłujących, dronów, palić ognisk, nie wolno używać broni palnej ani białej, puszczać fajerwerków, rozmawiać z psami i kotami oraz strzelać piorunem do hulajnogi. A tutaj, na tym kontenerze na śmieci, grupa punków gra koncert swój na najmniejszej scenie, można powiedzieć. Zejdźmy.
Grube baby! Szlugi! Buda! Grube baby! Szluga! Wody! Grube baby! Szluga! Wody! Grube baby! Szluga! Wody! Grube baby!
Daj szoguna! Daj szoguna! Chce mi się kurwa mordo pić!
Proszę Państwa, podczas naszej relacji z podróży na festiwal dzieje się bardzo dużo, dzieje się na tyle dużo, że nie zmieścimy się w jednym odcinku, tak więc dziękujemy za wspólnie spędzony czas, a reszta za tydzień w następnym odcinku. Zostańcie proszę z nami, znaczy przez ten tydzień zostańcie z nami, jakoś tak dziwnie powiedziane, prawda? No dobrze, w każdym razie oglądajcie Pytę. I część druga będzie wkrótce, ja teraz tak utnę.
Nie gadam z panem.
Jednak trochę pan to robi w tym momencie. Czy nektar i ambrozję pijecie, bawicie się zdrowo i odpowiedzialnie?
Oczywiście, że tak.
To jest rura, dlaczego, po co ta rura?
To jest tak zwany lej Lejonizosa.
Ja wytłumaczę, o co chodzi, to jest, nie jest bagno, tylko to jest banio, bo to jest, są Włosi, a po włosku banio to znaczy kąpielisko. Czyli to jest...
Piwa! Ale na główkę nie skoczy.
Mam nagranie, panie pyta.pl. Pan prowokuje ludzi.
Do myślenia.
Nie rozmawiaj z nimi. Gdy myślenie cię przeraża. Gdy nie masz własnego zdania.
Człowieku!
Nie rozmawiaj z nimi. Jeśli nie wiesz, o co kaman.
Zielony ład, ład, ład.
Jeśli łukasz każdy pan.